Dzień dobry, jesteśmy w Kijach. Rozmawiamy z wójtem gminy Kije, panem Tomaszem Sochą. No świetnie pan wygląda. Jak zdrowie pana wójta?
Dzień dobry, dziękuję bardzo serdecznie. No nie narzekam na zdrowie, na razie walczymy dzielnie z tym wirusem. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom gminy Kije, którzy w sposób bardzo rzetelny podeszli do wszystkich komunikatów Sanepidu czy też Ministerstwa Zdrowia, stosują się do wszystkich zaleceń. Szanowni Państwo, no, żyjemy w specyficznym czasie. Tak naprawdę ta niewiadoma, lęk przed tym, co przyniesie przyszłość, sprawiają, że wszyscy musimy niejako nauczyć się żyć od nowa, żyć w tych trudnych, specyficznych dla wszystkich warunkach. Dlatego apeluję, aby wszystkie sprawy, nie tylko urzędowe, ale wszystkie związane z codziennym funkcjonowaniem w miarę możliwości załatwiać drogą mailową lub też telefonicznie, jeżeli istnieje taka możliwość.
Zmienił pan rodzaj pracy urzędu na drogę elektroniczną. Po tych kilku dniach takiej pracy, jak pan oceni, czy petenci, mieszkańcy gminy są zadowoleni? Dajecie radę obsłużyć wszystkich?
Wiadomo, że kontakt międzyludzki jest kontaktem najważniejszym, natomiast no, niestety, tak jak wspominałem wcześniej, w tych warunkach wszyscy musimy się do tego dostosować. Dla nikogo nie jest to komfortowa sytuacja, natomiast no, ze względu na okoliczności musimy dać radę, musimy się z tym zmierzyć i póki co dajemy radę. Wiadomo, że nie jest łatwo, natomiast nie poddajemy się, walczymy dalej.
Podjął się pan opieki nad osobami samotnymi, starszymi, inwalidami, osobami w czasie kwarantanny. Jak to się sprawdza? Czy może jakieś nowe formy powstały?
To znaczy wszystkie osoby, które są objęte kwarantanną, są pod stałym nadzorem Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Również Wojska Obrony Terytorialnej zostały tutaj zaangażowane. Dla osób starszych, samotnych zostały dostarczone paczki żywnościowe, także raz jeszcze apeluję do osób, które mają problemy ze zrobieniem zakupów, aby zgłaszały się do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jesteśmy tutaj cały czas w gotowości, pełnimy dyżury telefoniczne w zasadzie 24 godziny na dobę, także nikt z mieszkańców gminy Kije nie pozostanie bez pomocy.
Jak pan przewiduje rozwój wypadków na terenie gminy na najbliższe dni? Wiem, że jest pan optymistą.
Zgadza się, jestem optymistą, tak jak wspomniałem, bardzo duża zasługa tutaj mieszkańców gminy Kije, ponieważ wszyscy stosujemy się do zaleceń Ministerstwa Zdrowia. Osoby objęte kwarantanną, które wracają z zagranicy, też bardzo Restrykcyjnie przestrzegają tych zaleceń, nie wychodzą z domu, więc mam nadzieję, że wspólnie pokonamy tego wirusa, że w ogóle nie wpuścimy go na teren naszej gminy.
Zbliżają się święta wielkanocne. Jak pan przewiduje okołoświąteczną pracę urzędu?
Może zacznę z drugiej strony. Szanowni Państwo, to na pewno będą święta inne niż wszystkie święta, których ja nie pamiętam. Myślę, że większość z Państwa też nie pamięta takiego okresu przedświątecznego, takich zbliżających się świąt. Natomiast niech zmartwychwstały Pan da nam wszystkim siłę, wiarę i nadzieję na to, że jutro będzie lepsze. Korzystając z okazji, składam również najserdeczniejsze życzenia wielkanocne. Niech zmartwychwstały Pan da nam wszystkim pokój w sercu. Przede wszystkim życzę Państwu zdrowia i pokoju. Natomiast co do funkcjonowania urzędu w tym świątecznym okresie, z uwagi na takie, a nie inne okoliczności, w jakich znajdujemy się na chwilę obecną, w piątek skracamy godziny urzędowania do godziny 12. W czwartek pracujemy normalnie.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę. Proszę przyjąć najlepsze życzenia na pańskie ręce dla wszystkich mieszkańców gminy Kije zdrowia, żebyśmy jak najszybciej z tej pandemii wyszli. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich.